Hej, cześć, witajcie, ja jestem Dante i dzisiaj jest wielki dzień, bo dzisiaj, w dzisiejszym dniu podejmiemy sobie tą, jak to się nazywa, elitarną, kurde, czwórkę, nie? Będzie ciężko, będą łzy, może ten odcinek będzie o wiele krótszy, bo zrobię osobny odcinek na całą elitarną czwórkę i osobny no po prostu kolejny, nie? Bo będziemy jeszcze dalej lecieć. Spokojnie, to jeszcze nie koniec, jeszcze nie płaczcie! Ja będę dzisiaj płakał, zostanę po dupie od tych skurwysynów. Wyekspiłem Pokemony tak bardzo, że to jest rzeźnia i patrzcie. Mega skurwysyński Blastoise. Patrzcie, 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 jak on wygląda. On jest tak kurwa śliczny. Wyekspiłem je do wszystkich, takie w miarę, każdy ma ten sam poziom chyba. Nie, Blastoise nie ma. Blastoise ma jeden poziom niżej i chyba Charizard za chwilę ewoluuje. Znaczy za chwilę ma poziom. Sami możecie zobaczyć, że niektóre mają trochę więcej, niektóre trochę mniej, nie? O, z nim skurwysynem też troszeczkę powalczyłem. Nic w sumie, myślałem, żeby teraz przy was pomyśleć, co komu dać, bo też mam parę właśnie, parę ciekawych temów mam i Water Pulse oczywiście damy. Co kurwa? Co? <laughs> Czy wy to widzicie? Water Pulse! Nie mogę dać Blastoise'owi Water Pulse'a, czaicie to? Calm Mind, Roar, Toxic Hail, Bulk, Sunny Day, Taunt, Ice Beam. Może Ice Beama mogę mu dać? Ice Beama? Mogę mu dać i mu dam w sumie. A zamiast Water Guna, nie potrzebuję Water Guna, jak mam Surfa. Blizzard, Hyper Beam, Protect, Giga Drain bym dał. Giga Draina dam Venozaurowi, może się przydać. Zamiast Leech Seeda, Solar Beama, Poison Powder czy zamiast Solar Beama, bo musi się naładować, a ja nie bardzo będę miał czas w walce, żeby się ładowało cokolwiek. Safeguard, Solar Beam, kolejny, Thunderbolt. Thunderbolta możemy komuś dać. Może w sumie Venusaur może mieć Thunderbolta, what the fuck. Thundera. Thundera kto może mieć? Może damy Thundera Gengarowi zamiast temu. Zamiast Thunderbolta. Tylko kurde, Thunderbolt... Nie, Thunderbolt tak jest silny. Show the move that... Nie. Tak, przestań się uczyć. Earthquake. Earthquake komu już dać? Lucario, Charizardowi, Blastoise'owi, okej. Lucario będzie miał na pewno. Zamiast Ice Punch, Fire Punch. Niech pomyślę.
Zamiast Thunder Puncha chyba damy. No, zamiast Thunder Puncha. I jeszcze Charizardowi zamiast Wing Attacku chyba. Albo Shadow Punch. Dragon Claw, Flamethrower, Wing Attack, Shadow Punch czy Wing Attack? Chyba za Wing Attack, bo Shadow Punch będzie dobrze działał na duchy i na psychiczne Pokemony. A Wing Attack działa dobrze na przykład na roślinne, a ja już mam Flamethrower na roślinne, więc... Chyba że za Flamethrowera, ty! Skoro mam na roślinne. No, tak zrobimy. Kurwa, tak zrobimy, to jest dobry pomysł. Return Dig Physic. Kto może mieć Physic? Gengar może mieć Physic. Za co Gengar? Confuse Ray, Shadow Punch, Shadow Ball. Zamiast Shadow Puncha, Puncha, nie wiem, jak ja, nie wiem, Shadow Puncha. Shadow Ball. Ktoś jeszcze mógł mieć Physic? Lucario, what the fuck? A Lucario ma chyba dobry specjalny atak chyba, nie? Atak 183 specjalny, kurwa, on jest tak wykokszony ten Lucario, lepszy niż... No, lepszy niż Charizard chyba jest, Jezus. Co to się stało? Do czego to doszło? Shockwave, Flamethrower. Kto może się nauczyć Flamethrowera? Absol może, ale nie. Sludge Bomb. Sludge Bomb też jest w sumie dobrym ciosem. Fire Blast, Torment. Niech pomyślę. Nie, to chyba będzie wszystko, co się teraz nauczą. Moje poksy. No i leczymy jeszcze raz. I wchodzimy, tak? No, wchodzimy. Jezus, wchodzimy! W sumie może bym się obkupił jeszcze. Nie, mam wszystkiego pod dostatkiem, więc mogę lecieć. Dobrze mówię? Jeszcze sprawdzę, czy mam pod dostatkiem, bo to jest duży, wielki dzień dzisiaj jest. Max Repel niepotrzebne, ale i tak mam. Full Heal, Hyper Potiony. Hyper Potiony i Full Heal, to jest najważniejsze. Dobra. Czas na L rozpierdol. Pamiętajcie, że to jest randomizer i randomowa czwórka chciałem powiedzieć. I elitarna czwórka nie będzie miała jakichś świetnych Pokemonów pewnie, znając życie. Pewnie może po jednym jakimś takim turbo trudnym, a reszta będzie takie przeciętne, więc też. A ja mam wszystkie te mega przemiany, więc to jest też takie trochę niezbalansowane. Ale no trudno, nie? Lecimy. Welcome Challenger, I'm Sydney of the Elite Four. Good, that's good, that's good. Look real good. All right. Dobra, co masz, ziomuś, wyskakuj. Elite Four Sydney would like to battle. Okej, nieźle. 56 też ma, patrzcie, jak się fajnie zgrało. Kurde, już się bałem, że on użył Rain Dance'a? Aha, żeby osłonić mi ciosy, ale ja nie... A no tak. Thunderbolt. Endure.
Zabiję go na strzała, muszę go zabić na strzała. A nie, Endure tak działa, że nie mogę zabić na strzała, no tak. Full restore, ale tak padnie teraz. Dobra, co dalej? Jirachi, okej. To jest psychiczny Pokémon, więc Pokémon typu ciemność będzie na niego działał, tak? Dobrze mówię? Quick Attack slash Sword Dance'ujemy się, raz. <gasps> O! O Jezus! Jeszcze raz. Sword Dance. Light Screen. Bite. O shit, w ogóle nie działa? Jeszcze raz. Slash, slash, slash! Nice, dobra. Co dalej? Aipom, a to jest chyba normalny z tego co wiem. No to powiedzmy Venusaur. Leech Seed. Poison Powder. No i możemy się <laughs> bawić teraz, nie? Okej, co dalej? Gorebyss zostawimy i użyjemy Giga Draina. Nice. Illumise? Co to jest? Zostawimy. A, wiem. Leech Seed. Poison Powder. Mogę użyć Poison Powdera na niego, czy nie? No, mogę. No i teraz mogę na przykład spamować Poison Powderem i tak wygram, nie? To jest właśnie granie tym Mega Venusaurem. O shit! <laughs> Poison Powder jeszcze raz. No i git, no i znowu. No i znowu spam. Mam nadzieję, że już nie użyjesz znowu tego, a jak użyjesz, teraz cię dobiję. Dobra, nice. I po pierwszym z elitarnej czwórki, nice. Na razie elo. Muszę kogoś leczyć. Jest coś mocno pokiereszowany. Absol. Gdzie jest Hyper Potion? Właśnie, miałem leftoversy dać. Na przykład jemu. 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 Po to kupiłem te leftoversy. Wszyscy mają leftoversy, mam i ja. Dawajcie następnego. Ma, kurwa, to 8. What the fuck, to może zaboleć. Venusaur ma bardzo obronę, tak? Rock Tomb nic nie zrobi. Dobra. Leech Seed. Zleech Seeduj go. Teraz zrobimy. To dobra, okej, jest dobrze, jest dobrze. Poison Powder. Git. Już go mam w moim combo, już nie ucieknie. Dobra, już jest nasz. Teraz tylko razem. Zdziwiłem się, że mało zabiera ten ognisty Luki Dolo. Pamiętam to, ale nie wiem, kim on jest, to rzucimy Charizarda. O, ale trafiłem! A nie, to jest chyba. Fuck.
O fuck, nice. To jest chyba wodny Pokémon, nie mam pojęcia. Torterra. Zostawimy. Puk. O Jezus. <gasps> What the fuck? Co ja zrobiłem? Co? Co ja zrobiłem? Cholera jasna. Fuck! Ale to zjebałem. Razor Wind, co to daje? Nie. Mega Blastoise. Co jest kurwa? Uderzył mnie dwa razy pod rząd. Metagross to był? O kurwa, <laughs> Metagross, no. Nice. O, what the fuck? <laughs> Najlepszy! Najlepszy Metagross w mieście! <laughs> O chuje! O ja pierdykam, widzieliście typa? Świetne to było, świetne to było! Dobra, nie, dobra, czekajcie, muszę. Jest jakiś Max Revive, o właśnie. Max Revive, muszę podleczyć Hyper Potionem ciebie i Hyper Potionem ciebie, dobra. Ale nie było tak łatwo, powiem wam, bo ten level już mają o wiele, znaczy o wiele, o parę leveli wyższy, więc. Dobra, kto następny? Linoone, dobra, niech będzie. Earthquake. O Jezus, Earthquake kolejny? No Earthquake, nice. Teraz coś szybkiego, żeby trafiło tylko, no. Charizard Y kontra Charizard X, kurwa, jedziemy! Bez zmiany, bez Blastoisika. Nie ma na łatwiznę. A nie, to nie jest mega, dobra, niech będzie Earthquake. A nie, on lata, chuj, ale zjebałem. Dragon Claw? Fuck. Dobra, niech jednak będzie łatwizna, kurwa, bo się cykam, że to przejebie. Git. Crawdaunt, Crawdaunt. Kto to był Crawdaunt? Crawdaunt to był, nie był wszystkim jakiś wodny? O, nice, dobra. Leech Seed. Ładnie. O kurwa, niebezpiecznie. Poison. O kurwa, nice. O, ale mu zajebał. Manectric to był elektryczny, to zostawimy tego. Teraz Leech Seed. Ładnie. Teraz Poison Powder. Git. I Razor Leaf. Dobra. Wykończymy go tym. Takedown może zamiast Giga Draina, bo w sumie mam Leech Seeda i nie potrzebuję Giga Draina, tak, ale będę napierdalał Razor Leafem, no. A przydałby mi się jakiś potężny cios, no, no.
Pan Goro. A to jest ta panda, tak? Dobrze mówię? Tak, dobra. Leech Seed. O kurwa, to może zaboleć. Poison Powder? Kurwa, Attract. Okej. A! No okej. Aha, on mnie może atakować podczas tego, nawet nie wiedziałem. Ale i tak chyba. O fuck. No obudź się z tego zakochania, Jezus! Dobra, widzę, że to na nic się nie przyda taka impreza. Nie Attract! Mam jakąś samicę, kurwa, w składzie? Samice są obolałe, chuj, dawajcie samicę. Tylko żeby nie zatraktował, nie? Dobra, tak chyba wygrałem, no. Fuck! Samica, dawaj, kolejna. Cholera jasna. Ale ciężko idzie ta elitarna czwórka, Jezus, to jednak za odlevelowanie jednak boli, kurwa, tak? Max Revive kolejny. Charizard, już padłeś dwa razy, kurwa, ty chuju. Dobra, do niego. No i to będzie na razie wszystko, dobra. Ostatni z elitarnej czwórki, a później bez champion? Nie, chyba nie. Nie wiem, zobaczymy. Elite Four Drake would like to battle. Togetic. Shadow Punch? Fuck, nie działa na niego. Super. Earthquake. Też nie. Co kurwa? Dragon Claw? Jeszcze jeden Dragon Claw. Dobra, co teraz? Tauros. Normalny, duży atak. Co by na niego rzucić? Może Lucario, bo dawno nie walczył, albo Gengar. Nie, ciosy typu, nie, to będzie zły pomysł, Gengar. Venusaura może, no. Dobra, Leech Seed. Ładnie. Poison Powder. Oh shit, dobra, jest dobrze. I teraz kurwa takedown, pisiorze jebany. Critical jeszcze. Jeb go! Nic mu w sumie nie zrobił, nieważne. Dobra, git. Golduck. Golduck. Chyba niech zostanie ten, no niech zostanie ten. Robimy tak, jak tą taktykę znowu ogarniemy. O fuck, jak ma jakiegoś tego, to zaboli. Razor Leaf. O ładnie, super effective critical! Venusaur to się kurwa spisuje. To był Ampharos? A zostawmy. <laughs> I teraz rzucimy ostatni raz Leech Seedem. Nice. Dał radę jeszcze, nie? Teraz Poison Powderem. Dobra, git. Teraz Razor Leafem. Nice. I RIP. Venusaur. Double Edge. Co to jest Double Edge? O kurwa! Dobra, takedown, za takedowna jedziemy. Nidoking jeszcze jest jeden? Dobra, to może na Nidokinga już zmieńmy. Na przykład Charizarda.
Zaboli go na pewno. No. Ole mu wyjebał. Nie wierzę. Się 8 leveli wyższego Nidokinga na strzała, nie? Pozdrawiam. I moi drodzy. Moi drodzy. O, co kurwa? Jeszcze jeden? O chuj, nice. On też ma Thunderbolta, serio. Zajem mu tym Thunderboltem. Nice, jeszcze raz, jeszcze tylko raz, jeszcze tylko raz. Raz mu zajeb. No raz mu pierdyknij, please! Jest, dobra! 67 poziom, 10 leveli prawie wyższy. Co dalej? Gengarinho wbił level, Destiny Bond. Nie, no przydałby mi się teraz, ale ja chcę mieć jeszcze później z niego użytek z Gengara, więc nie będę teraz marnował miejsca. Delcatty to jest normalny i... Aha, to zmienimy na Absola. Sword Dance. Facade. O, ale mi wyjebał. Jeszcze raz mi z tym Facade'em pierdyknie, to chyba koniec. Dobra, trudno. Facade? O, dobra. I teraz, a teraz my slash. O Jezus, serio? Serio? No nic. Gengar to O, to jest normalny. A nie, mam Thunderbolt jakby coś, dobra. Dobra, co tu jeszcze? Deo, kto to był? O ja pierdolę, nice. Confuse Ray. I powiedzmy, to jest chyba fizyczny, więc Shadow Ball? Ładnie. Ładnie! Deoxys poszedł się jebać! Primeape? To jest druga przemiana chyba tego starteru, tej małpy. To jest ognisty, to Blastoise. Blastoisiwo. O kurwa, Primeape. Oczywiście, że to jest... Ja pierdolę, co ja odjebałem? Niech pomyślę. Psychiczny cios by się sprzydał. Nie zabijaj mnie. Nice. Thunder Punch. Chyba z połowy życia może zabierze? Nie. Easy, dobra. Porobione. No kurwa, serio? Salamence. O chuj, Salamence! Ice Beama, kto miał Ice Beama? Blastoisiwo. Fuck! O, nie, mało, tak z 30. No, prawie trafiłem. I?
Ile? Ile? O ja pierdolę, jak go skosił, 11 leveli wyższego, nice. Jirachi, jebany Jirachi. Powiedzmy Rain Dance, z Rain Dance'ujemy sobie, żeby więcej zadawać tym, Surfem. Nice, koniec. Koniec! Woo! Jedziemy, champion jebany, champion? Bardziej kondon. <laughs> Dawajcie, Jezus. O, cześć, jeszcze ty chcesz się bić? Dawaj, wszystkich was kurwa ogarnę. A tylko ja tu mogę wejść? No pewnie, bo jestem kurwa bossem. O, nice. Teraz zobaczmy ten piękny moment. Chwyćmy się za ręce. Jest i on. Jest i następny on. Dawajcie, jest i kurwa kolejny on. Serio. Czy kiedykolwiek w jakichkolwiek Pokemonach ktoś miał tak wyjebisty skład jak ja w tych? Powiedzcie szczerze. Chyba kurwa nigdy nikt. Spójrzcie na tych skurwysynów. Widzicie to? I ten mały kutas, który ich prowadzi, ja. Ja, ten mały kutas to ja. Pięknie. Uff. To będzie na tyle, moi drodzy. Moi drodzy. Sam nie wiem, czy nagrywać wam te, jak to się nazywa. Bo jest później jeszcze Contest League, czy jakoś tak, że pewnie wiecie, jak graliście w Emeraldy, że jednak są te. O, zobaczymy, czy może jakieś, patrzcie, może jeszcze jakieś mega przemiany przeoczyliśmy. Zaraz zobaczymy. Nie, chyba nie. Contest League właśnie i tam jest... A nie, są chyba te tylko, które widziałem, tak mi się wydaje, no, bo się powtarzają. I wydaje mi się, że nie wiem, czy to robić, bo nie wiem, czy wy chcecie to oglądać, bo w sumie skończyliśmy już serię, skończyliśmy już walczyć z Pokemonami. Dam... No nie wiem, nie. Kurde, tak teraz właśnie myślę, czy by... Slateport, aha, dobra. Dobra, w sumie, nie, zrobimy sobie jednak. No weźcie, przestańcie do mnie gadać. Dobra, koniec, koniec, koniec tego dobrego. Jeszcze ludzie chcą mnie widzieć w Slateport. Nie wiem, dobra, napiszcie mi w komentarzu. Ja nie będę w sumie nagrywał na razie Emeraldów, dopóki mi wy nie napiszecie. Powiedzmy, czekajcie, bo... O, wiecie co zrobimy, kurwa? Zrobimy grzybobranie łapek. Jak będzie powiedzmy 15 łapek w górę. Tak sobie, no tak sobie ustalimy. 15 łapek w górę to będę robił dalej TT. Tam dalej jest ten contest pass, czy jakoś tak. Że tam się płynie ze Slateport i ma się różne wyzwania, takie jak w tych namiotach walk, tylko że takie o wiele bardziej skomplikowane i lepsze i większe i tak dalej, nie? Więc 15 łapek w górę i lecimy dalej. A ja się z wami na razie żegnam. Zachęcam do łapkowania, bo to jest teraz najważniejsze, do komentowania, bo to jest zawsze ważne i do subskrybowania, bo zawsze mi to pomaga, więc dzięki za uwagę, cześć i pa!
狂って吐いて閉ざした昨日を照らして息はない衝動。